Nadszedł czas na kolejną odsłonę filtrowania na naszym kanale For the Gospel, w którym bierzemy pod lupę konkretne zjawiska, kwestie w Kościele i filtrujemy je przez Pismo Święte.
It's time for another installment of Filtered here at For the Gospel, where we take specific issues in the church and we filter them through the scriptures. With our recent For the Gospel podcast series on the Holy Spirit, helping to clear the air on some confusing doctrines, more questions pour in about odd practices and claims about the Holy Spirit's work.
Nasza najnowsza seria podcastów o Duchu Świętym pomogła wyjaśnić pewne mylące doktryny. Pojawia się coraz więcej pytań dotyczących dziwnych praktyk i twierdzeń na temat działania Ducha Świętego.
Now, one of the most common questions that we're getting centers on being slain in the Spirit.
Obecnie jedno z najczęstszych pytań, które otrzymujemy, koncentruje się na byciu powalonym, przewróconym w duchu. Czy kiedykolwiek upadłeś w duchu?
Have you ever been slain in the Spirit?
Może słyszałeś, jak opisywano to jako padanie lub powalenie pod wpływem mocy.
Maybe you've heard it described as falling out, or as we called it growing up, falling under the power. The idea is that the anointing of God or his fire or some type of impartation was coming upon you, and because it was so powerful, you just couldn't stand.
Chodzi o to, że przyszło na ciebie namaszczenie Boga, Jego ogień lub jakiś rodzaj natchnienia, które było tak potężne, że po prostu nie mogłeś tego wytrzymać.
Kind of like you see in this clip right here.
Coś w rodzaju tego, co zobaczysz w tym klipie. Młoda damo, możesz nam powiedzieć, co się z tobą dzieje?
Young lady, can you tell us what's happening to you? Can you talk to me?
Czy możesz ze mną rozmawiać?
Can you?
Albo kiedy przywódca wypowiadał nad tobą frazy, a ty upadłeś w ten sposób.
Or a leader would speak phrases over you and you'd fall back, kind of like this.
Even that which you feel now, the weight,
Nawet to, co czujesz teraz, ciężar, ciężar,
the weight, the weight of that glory.
ciężar tej chwały. W niektórych manifestacjach ludzie przewracają się rząd po rzędzie po tym, jak kaznodzieja wykrzykuje frazę.
In some manifestations, people topple row by row after the preacher shouts a phrase. And of course, there's always these male assistants who leap around as if the Holy Spirit isn't going to do anything unless they move quickly and get there.
I oczywiście zawsze są tam ci asystenci płci męskiej, którzy skaczą dookoła, jakby Duch Święty nie zamierzał nic zrobić, dopóki szybko się poruszą i tam dotrą.
It's like a mad dash, and you need to make sure you don't miss God, kind of like what we see in this clip right here.
To jak szalony wyścig i musisz się upewnić, że nie przegapisz Boga. Coś w rodzaju tego, co ujrzymy w tym klipie tutaj. Szybko, szybko, szybko.
Quick, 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 quick.
Zejdź na dół.
Get down there. Get down there. Take it!
Weź to, weź to, weź to.
Take it! Take it! Take it! Join hands quick. Join hands, I said, quick.
Złapcie się za ręce, szybko.
Take the anointing! Maraka.
Widziałem wiele takich popisów z bliska.
Now, I've seen a lot of these antics up close. And one of my former theological influences was Kenneth Hagin.
Jednym z moich dawnych teologicznych inspiracji był Kenneth Hagin.
He used to laugh and slither his tongue.
Śmiał się i poruszał językiem, sprawiając, że ludzie byli rzekomo pijani w duchu, jak w tym klipie, który zaraz obejrzysz.
He would make people supposedly drunk in the spirit, like this clip that you're about to watch. And don't miss Kenneth Copeland, his longtime pupil, a very young Kenneth Copeland, laughing right in front of Kenneth Hagin.
I nie przegap Kennetha Copelanda i jego długoletniego ucznia, bardzo młodego Kennetha Copelanda, śmiejącego się tuż przed Kennethem Haginem. Obejrzyj.
Watch this right here.
Now, modern day movements, much later now than Kenneth Hagin, though they still consider him to be a theological hero like I used to, would be like Bethel Church, and they make a mockery of the Holy Spirit in many different instances.
Teraz współczesne ruchy, znacznie późniejsze niż Kenneth Hagin, choć nadal uważają go za bohatera teologicznego, tak jak ja kiedyś, byłyby jak Kościół Bethel, którzy kpią z Ducha Świętego na wiele różnych sposobów. Ten konkretny klip z pewnością to uwydatni.
This particular clip will highlight that for sure.
That's what you learn in Harvest School.
A następnie mamy nowe szkoły kaznodziejów, którzy studiowali i służyli pod okiem Benny'ego Hinna.
And then you've got the new school preachers who have studied and they've served under Benny Hinn, literally copying him now, just like David Diga Hernandez does in this clip right here.
Dosłownie kopiując go tak, jak robi to David Diga Hernandez w tym klipie. Wznieś ręce i zaśpiewaj jeszcze raz. Teraz możesz się ze mną nie zgadzać, ale wierzę, że to wszystko jest tym samym złudzeniem i zamieszaniem podszywającym się pod prawdziwe dzieło Ducha Świętego.
Now, you may not agree with me on this, but I believe it's all the same delusion and confusion masquerading as the true work of the Holy Spirit. Now, some of them are just ignorant or untaught, but that doesn't change the reality of what they're engaged in.
Niektórzy z nich są po prostu ignorantami lub osobami niedouczonymi, ale to nie zmienia rzeczywistości tego, w co są zaangażowani, natomiast inni świadomie podążają śladami zwodzicieli.
But others are knowingly following in the footsteps of deceivers. 2 Timothy 3:13 tells us that this will happen, as Paul writes to Timothy, in the last days, evil men and impostors will go from bad to worse, deceiving and being deceived.
Drugi list do Tymoteusza 3,13 mówi nam, że tak się stanie, kiedy to Paweł pisze do Tymoteusza, że w dniach ostatnich ludzie źli i zwodziciele coraz bardziej będą brnąć w zło, błądząc i innych wprowadzając w błąd.
In other words, they're going to be deceiving people, but they themselves also will be self-deceived.
Innymi słowy, będą zwodzić ludzi, ale sami również zostaną zwiedzeni. Nie powinniśmy więc być tym wszystkim zszokowani, ale nie zmienia to faktu, że jest to mylące, a także szkodliwe i zasługuje na odpowiedzi oparte na prawdzie Pisma Świętego.
And so we need not be shocked by all of this, but that doesn't change the fact that it is confusing. It is also damaging, and it deserves answers from the truth of Scripture. Now, I'm not only passionate about this topic because I love the truth of Scripture and I want people to walk in the truth, but I also saw the abusiveness and the deceitfulness of this up close because I used to be a catcher.
Jestem nie tylko pasjonatem tego tematu, ponieważ kocham prawdę Pisma Świętego i chcę, aby ludzie chodzili w prawdzie, ale także widziałem z bliska nadużycia i oszustwa, ponieważ byłem łapaczem.
<clears throat> Now, I'm not throwing stones here from some reformed sideline position.
Nie rzucam tutaj kamieniami z jakiejś reformowanej trybuny.
I used to be one of those guys in the suits who stood behind the supposedly anointed faith healer to catch the people who were falling.
Byłem jednym z tych facetów w garniturach, którzy stali za rzekomo namaszczonym uzdrowicielem wiary, aby łapać ludzi, którzy upadali. W następnym klipie ten gość w szarym garniturze po prawej stronie to ja.
In this next clip, I'm the guy in the gray suit on the right. And yes, I did get caught up in the moment.
I tak, dałem się porwać chwili.
I knew exactly what to do.
Wiedziałem dokładnie, co robić, wiedziałem dokładnie, jak się zachować i tak upadłem w duchu.
I knew exactly how to act. And yes, I was slain in the spirit.
Zobacz.
Watch this.
Such a heavy anointing here.
Jest tu silne namaszczenie.
Pick him up.
Podnieście go.
Pick him up. Guys, you know, you just, whoa, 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 whoa. You see, these young men, they stand behind there and they need this.
Widzieliście tych młodych mężczyzn. Stali z tyłu, ale sami tego potrzebowali.
I give you praise, I give you praise, I give you praise, I give you praise.
Oddaję Ci chwałę, oddaję Ci chwałę.
Mówisz, wow, co czułeś przed chwilą?
Wow, you say. Yeah. What did you just feel?
Moc.
Power. That's the power, all right.
Wciąż wzdrygam się, gdy widzę takie klipy, ale przypomina mi to również o tym, jak dobry jest Bóg, który zbawia niezasługujących na to grzeszników, takich jak ja.
I still cringe when I see clips like that, but it also reminds me of how kind God is to save undeserving sinners like me. Maybe you're somebody who was caught up in that type of chaos before, and the Lord opened your eyes too.
A może i ty jesteś kimś, kto wcześniej wpadł w tego rodzaju chaos i Pan również otworzył ci oczy.
What is the simple truth here?
Jaka jest tutaj prosta prawda?
Well, it's that it's not hard to find the truth once the scales fall from our eyes.
To, że nie jest trudno znaleźć prawdę, gdy łuski spadną nam z oczu.
Why do I say that? Well, because the Word of God speaks to all of this.
Dlaczego to mówię? Ponieważ Słowo Boże udziela odpowiedzi na twierdzenia tych, którzy promują upadanie w duchu.
It clarifies the claims made by those who promote you being slain in the Spirit. The question is, do you have eyes to see and ears to hear what God is showing us and speaking to us in the Scriptures?
Pytanie brzmi, czy masz oczy, aby zobaczyć i uszy, aby usłyszeć, co Bóg nam pokazuje i mówi do nas w Piśmie Świętym?
Now, first and foremost, despite their best efforts, no one from these movements can use credible exegesis and faithful interpretation from Scripture to prove that being slain in the Spirit is biblical.
Przede wszystkim, pomimo ich najlepszych starań, nikt z tych ruchów nie może użyć wiarygodnej egzegezy i wiernej interpretacji Pisma Świętego, aby udowodnić, że bycie powalonym w duchu jest biblijne.
It's actually one of the more challenging things about this topic is you say, well, debunk this from Scripture, and you go, well, it's not in Scripture.
W rzeczywistości jest to jedna z bardziej problematycznych rzeczy w tym temacie. Ty mówisz, dobrze, możemy to obalić na podstawie Pisma Świętego i szukasz, ale cóż, nie ma tego w Piśmie Świętym.
If anything, the more we try to make it biblical, and the more that we try to prove that being slain in the Spirit is a Christian practice and should be normative, the more obvious it is that these movements and these teachers are twisting Scripture to support this dangerous and confusing practice.
Im bardziej staramy się uczynić to biblijnym i im bardziej staramy się udowodnić, że bycie przewróconym w duchu jest praktyką chrześcijańską i powinno być normatywne, tym bardziej oczywiste jest, że te ruchy i ci nauczyciele przekręcają Pismo Święte, aby wesprzeć tę niebezpieczną i mylącą praktykę.
I wrote an entire essay on For the Gospel's blog titled Mythbusters, Slain in the Spirit that breaks down the various claims.
Napisałem cały esej na blogu For the Gospel zatytułowany Obalenie mitów dotyczący padania w duchu, który analizuje różne twierdzenia i ostatecznie odkrywa, że od czasów Mojżesza do chwały pańskiej wypełniającej świątynię, do Ducha Pańskiego spływającego na Dawida, do żołnierzy, którzy przyszli aresztować Jezusa, a następnie upadli, do Jana upadającego przed Bogiem w objawieniu 1:17, żaden z nich nie został przewrócony w duchu.
And in the end, we find that from the days of Moses to the glory of the Lord filling the temple, to the Spirit of the Lord coming upon David, to the soldiers who came to arrest Jesus and then they fell back, to John falling down before God in Revelation 1:17. None of them were slain in the Spirit. None of them rolled on the floor crying. None of them toppled over at the swing of a jacket or went into some euphoric trance.
Żaden z nich nie tarzał się po podłodze płacząc, żaden z nich nie przewrócił się pod wpływem uderzenia marynarki, ani nie wpadł w euforyczny trans.
In fact, all of the biblical evidences that someone might try to use to prove that being slain in the Spirit is a biblical practice have easy and obvious explanations, and they're all there written down plain as day in the essay on For the Gospel's blog.
W rzeczywistości wszystkie biblijne przykłady, które ktoś mógłby próbować wykorzystać, aby udowodnić, że bycie powalonym w duchu jest biblijną praktyką, mają proste i oczywiste wyjaśnienia. I wszystkie one są wyjaśnione jasno w moim eseju na blogu For the Gospel.
But I want to break this down for you in a simple way, which is to answer the question, well, okay, if it's not biblical, then how would you explain what's happening?
Ale tutaj chcę to objaśnić w najprostszy sposób. Odpowiadając na pytanie, jeśli to nie jest biblijne, to jak wytłumaczysz to, co się dzieje? Po 26 latach osobistego doświadczenia i bycia częścią dziesiątek tysięcy upadań, po dogłębnym przestudiowaniu Pisma Świętego na ten temat doszedłem do konkluzji, że istnieje 5 wniosków, aby podsumować to, co się dzieje na świecie, gdy ludzie ulegają tej rzekomej mocy.
After 26 years of personally experiencing or being a part of tens of thousands of slayings, and after studying the scriptures on this deeply, I've come to find that there are 5 conclusions to quantify what in the world is going on when people fall under this supposed power.
Po pierwsze, ludzie myślą, że muszą upaść.
Number one, people think they have to fall down. Now, peer pressure at these sort of services is intense.
Presja otoczenia w tego rodzaju usługach jest silna. Nikt nie chce wyglądać negatywnie ani sprawić, by kaznodzieja wyglądał źle.
Nobody wants to look bad or make the preacher look bad. It's widely believed that there is something actually wrong with you if you don't feel God's presence and have a manifestation of some sort.
Powszechnie uważa się, że coś jest z tobą nie tak, jeśli nie czujesz obecności Boga i nie podlegasz jakiejś manifestacji.
So peer pressure plays a huge factor in people falling down.
Tak więc presja otoczenia odgrywa ogromną rolę w upadaniu ludzi i niestety dzieci stają się największymi przegranymi w tym wymuszonym zachowaniu, ponieważ starają się zadowolić ludzi, zwłaszcza swoich rodziców, i wkrótce poddają się praniu mózgu w tym systemie.
And sadly, kids end up being the biggest loser in this forced behavior as they seek to please people, especially their parents, and soon they're brainwashed into the system. In many cases, people see other people falling down and they just follow suit.
W wielu przypadkach ludzie widzą, jak inni upadają i po prostu idą w ich ślady.
And finally, it's common for seekers who come to these services to think they have to fall down in order to get the experience that the preacher is promising.
Wreszcie często zdarza się, że poszukujący, którzy przychodzą na te nabożeństwa, myślą, że muszą upaść, aby uzyskać doświadczenie, które obiecuje kaznodzieja.
They're seeking after something and they end up deceived.
Szukają czegoś i kończą zwiedzeni.
Number two, people are told they are going to fall down.
Po drugie, ludziom mówi się, że upadną.
The power of suggestion and hypnosis is real.
Wiesz, że siła sugestii i hipnozy jest prawdziwa.
There was a documentary not many years ago titled Miracles for Sale, and they proved that the power of suggestion and hypnosis can be used to make complete strangers do whatever the hypnotist or the leader commands.
Niewiele lat temu nakręcono film dokumentalny zatytułowany Cuda na sprzedaż, w którym udowodniono, że siła sugestii i hipnozy może być wykorzystana do nakłonienia zupełnie obcych osób do zrobienia wszystkiego, co rozkaże hipnotyzer lub prowadzący.
Now, this isn't news to those with a basic understanding of psychology or social behavior.
Nie jest to żadna nowość dla osób z podstawowym zrozumieniem psychologii lub zachowań społecznych.
People will just do whatever is being done around them and just follow along.
Ludzie po prostu zrobiliby wszystko, co jest czynione wokół nich, po prostu podążają za innymi.
But many Christians are still unaware that many charismatic extremists who slay people in the spirit are experts at this sort of hypnotic manipulation.
Ale wielu chrześcijan wciąż nie zdaje sobie sprawy, że mnóstwo charyzmatycznych ekstremistów, którzy przewracają ludzi w duchu, są ekspertami w tego rodzaju hipnotycznej manipulacji.
They put people through 3 to 4 hours of sensual and soothing music and entertainment.
Poddają ludzi 3 lub 4 godzinom kojącej i emocjonalnej muzyki i rozrywki, niezliczonym wybuchom mówienia, że Jezus jest tutaj, dotknie cię, poczujesz coś, czego nigdy wcześniej nie czułeś.
There's countless bursts of saying, Jesus is here. He's going to touch you. You're going to feel something you've never felt before.
Po prostu to przyjmij.
Just receive it. Many times they're preparing you by emptying your mind and emptying your senses and lowering all of your common sense barriers, which would prevent you from just falling wildly into some chaotic deception.
Wiele razy przygotowują cię, opróżniając twój umysł i zmysły oraz obniżając wszystkie bariery zdrowego rozsądku, które uniemożliwiłyby ci po prostu wpadnięcie w chaotyczne zwiedzenie i wprawiają ludzi w nastrój gotowy do zebrania owocu.
And they get people in the mood ripe for the picking. And pretty soon they're telling you, Jesus is going to touch you.
Wkrótce mówią ci, Jezus cię dotknie.
You're going to fall.
Upadniesz, poczujesz coś ciepłego, poczujesz elektryczność.
You're going to feel something warm. You're going to feel an electricity. You're going to fall.
Upadniesz i to jest moc Boga.
And that is God's power on you. And so people just do it.
Więc ludzie po prostu to robią. To siła sugestii.
It's the power of suggestion.
Po trzecie, ludzie chcą upaść.
Number three, people want to fall down. Now, reverence and honor is a big deal in the third wave and New Apostolic Reformation and charismatic extremist circles.
Cześć i honor to wielka sprawa w trzeciej fali nowej reformacji apostolskiej i skrajnych kręgach charyzmatycznych. Ludzie są uczeni czcić przywódców, podobnie jak Boga.
People are taught to honor leaders in like a God type of honor.
W ich umyśle istnieje Bóg z małej litery i jest to duchowy ojciec, duchowa matka, jak powiedzą, tego domu, czyli ich kościoła.
There's a lowercase g God in their mind, and it's the spiritual father or the spiritual mother, they'll say, of this house, meaning their church. And they are literally taught that that man or woman is a direct conduit, anointed.
Oni są dosłownie nauczani, że ten mężczyzna lub kobieta jest bezpośrednim, namaszczonym przewodnikiem, są jak Mojżesz, mają ten prywatny kontakt z Bogiem.
They are like Moses. They've got this private in with God.
Wielu zwolenników tych ruchów przyznało, że chcieli głębszego połączenia z Bogiem.
And many followers in these movements have admitted they wanted a deeper connection with God. They wanted the anointing on that supposed anointed leader to fall on them.
Chcieli, aby namaszczenie tego rzekomego, namaszczonego przywódcy spadło na nich. I zdecydowali się upaść.
And they chose to fall. They wanted to fall in the hopes that they would have a spiritual experience.
Chcieli upaść w nadziei, że będą mieli duchowe doświadczenie.
This often leads to the weeping and the praying and the emotional responses seen after the pastor lays his hands on them.
To często prowadzi do płaczu, modlitwy i emocjonalnych reakcji, które można zaobserwować po tym, jak pastor kładzie na nich ręce.
Just think of the way that little girls, even adult women, bawl their eyes out at a Taylor Swift concert because they're just obsessed with her.
Wystarczy pomyśleć o tym, jak małe dziewczynki, a nawet dorosłe kobiety wytrzeszczają oczy na koncercie Taylor Swift. Mają tak wysokie, bałwochwalcze spojrzenie na Taylor Swift, że nie mogą sobie nawet poradzić ze sobą w jej obecności.
They have such a high idolatrous view of Taylor Swift. They can't even handle themselves in her presence.
Płaczą, mdleją i odpływają.
They weep and just faint and they go off. Well, it's the same thing when you are trained to view, Benny Hinn or Kenneth Copeland or Bill Johnson or Chris Vallotton or one of these modern day false teachers as this anointed Moses-like figure.
To samo dzieje się, gdy jesteś szkolony, aby postrzegać Benny'ego Hinna, Kennetha Copelanda, Billa Johnsona, Chrisa Valotona lub jednego z tych współczesnych fałszywych nauczycieli jako namaszczoną postać podobną do Mojżesza.
And now you're in their presence and they touch you.
Jesteś w ich obecności i oni cię dotykają. Ludzie absolutnie chcą upaść i po prostu padają, ponieważ ubóstwiają tych rzekomo namaszczonych przywódców.
People absolutely want to fall and they just lose it because they idolize these supposedly anointed leaders. And fourth, people are faking it.
Po czwarte, osoby udają.
I have personally interacted with friends and family who know what they're doing.
Osobiście miałem do czynienia z przyjaciółmi i rodziną, którzy dobrze wiedzieli, co robią.
By the grace of God, people who don't grow up in this sort of charismatic chaos have no idea this happens.
Dzięki łasce Boga ludzie, którzy nie dorastają w tego rodzaju charyzmatycznym chaosie, nie mają pojęcia, że tak się dzieje.
But when you grow up with a special anointing service every week that lasts, 3 to 4 hours a shot, you start falling sometimes, either just to get it over with or because it's sort of part of the act.
Ale kiedy dorastasz, biorąc udział w cotygodniowych specjalnych nabożeństwach z namaszczeniem, które trwają od 3 do 4 godzin, zaczynasz czasem upadać albo po to, by mieć to już za sobą, albo dlatego, że jest to swego rodzaju część przedstawienia.
I once asked someone very close to me why they threw themselves back and acted so crazy on the platform.
Kiedyś zapytałem kogoś bardzo mi bliskiego, dlaczego rzucił się do tyłu, a potem zachowywał się tak szalenie na scenie. I ten członek rodziny, z którym byłem wtedy bardzo blisko, powiedział: daj spokój, musimy sprawić, by oni wyglądali dobrze i mieć to za sobą.
And this family member I'm very close with at the time said, "Come on, man, we got to make them look good and get this over with."
Nie łudźcie się.
Make no mistake about it. Whether it's a general thing that a lot of people do or just people on the inner circle, there is so much fakery.
Czy jest to ogólna rzecz, którą robi wiele osób, czy tylko ludzie z wewnętrznego kręgu, jest tam mnóstwo udawania.
And people on the inner echelons of this thing just kind of do whatever they need to do to make the anointed leader happy.
A ludzie na wewnętrznych szczeblach tej działalności robią po prostu wszystko, co muszą, aby uszczęśliwić namaszczonego przywódcę.
Now, fifth and finally, it is demonic.
Po piąte i ostatnie, jest to demoniczne.
That's not to say everything is demonic, but that could be a factor.
To nie znaczy, że wszystko jest demoniczne, ale to może być czynnik. W wielu przypadkach, gdy ma miejsce współczesne upadanie, to, co ludzie widzą, jest podobne do biblijnych relacji kogoś, kto doświadczał opętania przez demony.
In many cases where a modern day slaying is taking place, what people see is akin to the biblical accounts of someone who is experiencing demonization or demonic possession.
Ewangelia Marka 9, 17 i 18 przedstawiają to naprawdę jasno, gdzie widzimy, jak ktoś zostaje pochwycony, rzucony na ziemię, pojawiają się drgawki.
Mark 9:17 and 18 kind of lays this out really clear when we see someone being seized, they're thrown down to the ground, there's convulsions. I mean, these are things that people experience when they're supposedly slain in the spirit.
Chodzi mi o to, że są to objawy, których doświadczają ludzie, gdy są rzekomo powaleni w duchu.
And these are things that demon-possessed people experience in the Bible.
Są to rzeczy, których doświadczają ludzie opętani przez demony w Biblii.
That's why I say it's very difficult to say, well, here's a chapter and verse that says being slain in the spirit isn't in the Bible, or no, that's not.
Dlatego mówię, że bardzo trudno jest powiedzieć, że oto jest rozdział i werset, który mówi, że bycie przewróconym w duchu jest w Biblii lub nie.
It's because it's sort of a made-up thing.
Dzieje się tak, ponieważ jest to coś w rodzaju wymyślonej rzeczy, którą wywnioskowuje się z tekstu i na podstawie tekstu.
It's inferred in the text and upon the text. It said, well, look, this is what happens, and look, this is what happens.
Mówią, że to właśnie się dzieje i tamto się dzieje, ale nie, bo tak naprawdę wygląda to jak to, z czym mamy do czynienia, gdy ludzie są opętani przez demony.
Well, no, that actually looks like what happens when people are demon-possessed.
I nie jest to ogólne stwierdzenie, że wszystkie dzisiejsze upadania w duchu są demoniczne.
And that's not a blanket statement to say that all slayings in the Spirit today are demonic. But it is to say when the other four factors aren't in play, you can bet it's not innocent charismatic behavior.
Ale jest to stwierdzenie, że gdy pozostałe cztery czynniki nie wchodzą w grę, możesz założyć, że nie jest to niewinne, charyzmatyczne zachowanie.
Some may wonder how anyone could dare attribute this to demonic behavior, but I want you to think about this for a second.
Niektórzy mogą się zastanawiać, jak ktokolwiek odważyłby się przypisać to demonicznemu zachowaniu, ale chcę, żebyś pomyślał o tym przez chwilę.
Can a false teacher teaching a false gospel being used by Satan, like 2 Corinthians 11, verses 13 to 15, speaks about false apostles and deceitful workers, lay hands on false Christians, or anyone for that matter, and cause them to experience the true Holy Spirit?
Czy fałszywy nauczyciel nauczający fałszywej Ewangelii, który jest wykorzystywany przez szatana, tak jak opisano to w drugim liście do Koryntian 11, wersety od 13 do 15, które mówi o fałszywych apostołach i podstępnych pracownikach, może położyć ręce na fałszywych chrześcijanach lub kimkolwiek innym i sprawić, że doświadczą prawdziwego Ducha Świętego?
No, it's a false imposter, a demonic spirit.
Nie. To fałszywy zwodziciel, demoniczny duch.
I spoke to a brother today.
Rozmawiałem dzisiaj z pewnym bratem, którego uważam za brata.
I consider him a brother. I think he's saved, and maybe some people don't like the things that he believes, and we certainly don't agree on some of these aspects.
Myślę, że jest zbawiony i być może niektórym ludziom nie podobają się rzeczy, w które wierzy i z pewnością nie zgadzamy się w niektórych z tych aspektów, ale rozmawialiśmy dzisiaj i podzielił się ze mną, że zdecydowanie zgadza się, iż fałszywi nauczyciele głoszący fałszywą Ewangelię, przekręcający Pismo Święte, nie mogą prowadzić ludzi do prawdziwego dzieła Ducha Świętego.
But we spoke today, and he was sharing with me that he strongly agrees that false teachers preaching a false gospel, twisting the scriptures, cannot lead people into the true work of the Holy Spirit. So he was even saying, and he's a charismatic, that we got to get the gospel right.
Mówił nawet, a jest charyzmatykiem, że musimy mieć właściwą Ewangelię i musimy wiernie głosić Biblię, ponieważ działanie Ducha nie może mieć miejsca z biblijnego punktu widzenia, gdy w grę wchodzą tamte czynniki.
We've got to preach the Bible faithfully because the work of the Spirit cannot occur biblically where those other factors are in play. So this isn't just some, reformed stone throwing.
Więc to nie jest tylko jakieś reformowane rzucanie kamieniami, nie.
No.
Kiedy masz fałszywą Ewangelię, fałszywego nauczyciela i przekręcanie Pisma Świętego i nie doprowadza to do prawdziwego działania Ducha, wierzę, że demoniczny duch, fałszywy duch, duch złudzenia w 100% odgrywa rolę w jakiś sposób, w kształcie lub formie oślepiając ludzi naprawdę.
When you have a false gospel, a false teacher, and the twisting of Scripture, it is not going to lead to the true work of the Spirit. So I believe a demonic spirit, a false spirit, a spirit of delusion is 100% at play in some way, shape, or form, blinding people to the truth.
W najlepszym przypadku ludzie o dobrych intencjach szukają spotkania z Bogiem w niewłaściwy sposób, za pomocą niewłaściwych środków i skończą zdezorientowani i rozczarowani.
At best, well-meaning people are seeking an encounter with God in the wrong way, through the wrong means, and they will end up confused and disappointed.
Ale w najgorszym przypadku zdesperowani ludzie i odstępcy są opanowani przez hipnozę, moc sugestii, siły demoniczne lub fałszywego ducha, którego uważają za Ducha Świętego.
But at worst, desperate people and apostates are being overtaken by hypnosis, the power of suggestion, demonic forces, or a false spirit that they believe to be the Holy Spirit. Friend, if it doesn't match the Bible, if it isn't found in the Bible, if you can't truly back it up by proper interpretation of the Bible, you're not missing out on anything.
Przyjacielu, jeśli nie zgadza się to z Biblią, jeśli nie ma tego w Biblii, jeśli nie możesz tego naprawdę poprzeć właściwą interpretacją Biblii, nic nie tracisz.
The Holy Spirit is accessible today through the power of the gospel, and he exists to glorify the Lord Jesus Christ, not to put on a show.
Duch Święty jest dziś dostępny dzięki mocy Ewangelii i istnieje po to, by wychwalać Pana Jezusa Chrystusa, a nie po to, by robić przedstawienie.
If people surrender to Christ, embrace the true work of the Spirit in their life, if they'll submit to the Bible as sufficient and the final revelation of God to man, being slain in the Spirit becomes obsolete.
Jeśli ludzie poddadzą się Chrystusowi, przyjmą prawdziwą pracę Ducha w swoim życiu, jeśli poddadzą się Biblii jako wystarczającemu i ostatecznemu objawieniu Boga człowiekowi, bycie powalonym w duchu stanie się bezprzedmiotowe.
No matter what a person's position is on spiritual gifts today, all discerning Christians can confidently say, I'll pass when it comes to being slain in the Spirit.
Bez względu na to, jakie jest stanowisko danej osoby w sprawie darów duchowych, wszyscy rozsądni chrześcijanie mogą śmiało powiedzieć, że rezygnują, jeśli chodzi o bycie powalonym w duchu.